Drugim kwasem w szeregu homologicznym kwasów karboksylowych po kwasie metanowym jest kwas etanowy. Tu mam ten kwas. Za chwilę zbadam jego właściwości. Może zacznę od fizycznych. Ciecz bezbarwna, o charakterystycznym, znanym wszystkim zapachu. Rozpoznajemy ten zapach i mówimy ocet. Nazwa systematyczna tego kwasu to kwas etanowy, natomiast nazwą zwyczajową jest kwas octowy. Przygotowałem wodę, roztwór oranżu metylowego i sprawdzę rozpuszczalność tego kwasu w wodzie. Rozpuszcza się bardzo dobrze. Sprawdzę, jak wpływa na oranż metylowy. Widzimy, że zmienił barwę oranżu z barwy pomarańczowej na czerwoną. Jest to na pewno kwas. Możemy również powiedzieć, że w roztworze wodnym cząsteczka tego kwasu dysocjuje na aniony reszty kwasowej i aniony wodoru. I teraz sprawdzimy, co się będzie działo, kiedy do probówki z magnezem dodam kwas octowy. Przygotowałem sobie jeszcze zlewkę z wodą. W wodzie znajduje się mydło.
Dodamy kwas. Słychać gotowanie. Wydziela się bezbarwny gaz, który zbieram w bańkach rozpuszczonego w wodzie mydła. Dodam jeszcze kwasu. Reakcja jeszcze jest. Reakcja jest reakcją egzoenergetyczną. Wydziela się ciepło. Słyszeliśmy eksplozję. Magnez wypierał wodór z cząsteczki kwasu. Kwas octowy reaguje z magnezem. W wyniku tej reakcji otrzymujemy dwa produkty. Jednym z nich jest wypierany przez magnez wodór, a drugim produktem jest sól tego kwasu i magnezu. Sól, która ma systematyczną nazwę etanian magnezu albo nazwę zwyczajową octan magnezu. Kwas octowy, tak jak kwasy nieorganiczne, które poznawaliście, może reagować z metalami lub związkami tych metali. I teraz mam pytanie. Skorupka jajka zbudowana jest ze związku, który nazwiemy węglanem wapnia. I moje pytanie brzmi, jakie produkty otrzymamy w wyniku reakcji kwasu octowego, kwasu etanowego z węglanem wapnia budującym skorupkę jajka kurzego. Zapiszcie tą reakcję w zeszycie.